Strony Khiri, a to kolejny odcinek Borderlandsa 2 z Quatrym.
Siema.
W ogóle już jestem w aucie i na niego czekam, on się zaraz połączy. Dobra, jest. O, jesteśmy w tym twoim różowym. A właśnie, wbiliśmy sobie na 10. level, chodziliśmy po całej mapie, ekspiliśmy. No i on znowu zbugował grę. I powiem coś, czy zobaczymy, czy ten bug, który chciał zrobić, mu się uda. Na razie wam jeszcze tego nie powiemy, jaki to bug. Dobra, teraz do miasta idziemy. Ale powiem wam, albo nie.
Ja tak uważam, że chyba on się nie uda, ale zawsze jest mała szansa.
No właśnie, bo Quatry sobie zrobił takie coś. No bo on, że lubi gry bugować i zazwyczaj mu się to udaje, to wymyślił sobie takie coś. W ogóle siostra tam jest. Ale jest cicho. Wymyślił sobie takie coś. Zrobił sobie tą postacią na jednym koncie misję główną, nie?
Za którym staje się miejsce, znaczy slot taki podręczny.
No, w ekwipunku. I on...
I zamierzam tę was tą misję zrobić jeszcze raz.
No,
I zobaczę, czy zostanę czwarty slot od razu.
siostra słucha mi muzyki. Ty, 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 ty.
Dobrze. Jeszcze nie na cały głos ona ma puścić tą muzykę.
Kinga! Wyłącz to.
W ogóle jaki masz pasek expa?
Ja jaki mam teraz?
No.
Mamy tam iść przecież, nie?
Wiem.
Mam pół jednej kreski.
Ale czekaj, muszę ci snajperkę dać, nie?
A ja sobie pogadam.
Tam tą ognistą.
O, co shotgun. I mam, nie, karabin 38 razy 3.
Ogólnie...
Taki maszynowy. I jeszcze ten mam. Jak shotgun 26 razy 13.
Czekaj.
Co chcesz?
I mean, darn.
Czekaj, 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 czekaj.
Roland needs your help. Without you, the Crimson Raiders don't stand a chance against Jack.
Dawaj shotguna.
Dobra. Plan B w ogóle. O, siostra mi z pokoju wyjeżdża z tą muzyką. Dobra. Masz. Tu leży. A, siema. W ogóle jaką on ma twarz. Gdzie jest ta snajpa?
Tam leży.
Tam, czyli.
Tu. Gdzie rakieta poleciała.
Czekaj, bo ja tego nie widzę, nie mam tego nigdzie. Czy to mi zniknęło, czy co?
A tu jest moja.
Czekaj, gdzie? Tam to leży? Tam? A, dobra. Pomyślałem, że tu rzuciłeś.
I teraz tak, jeszcze moja snajperka.
Celność ma trochę słabszą. Fire Rods.
Ale to jest dodatkowo 24 damage i tam jeszcze coś.
Czekaj, roll speed. Ale nie, to jest spoko.
A teraz patrz na to.
On w ogóle sobie je losował.
To jest w ogóle takie coś. Snajperka.
A taką jak mieć na tamtym koncie. Chodź, robimy wszystkie poboczne, idź już do jakiegoś kolesia.
Sanctuary.
A ja zamknę drzwi.
Built on the ruins of the Dahl Corporation's finest interplanetary mining ship.
Nie zamknij.
To jest ta poboczna?
Oh, crap. Is you Hyperion?
Nie, główna.
I heard all of you are robots and you eat metal out the garbage and stuff.
Ale chodź, poboczne robimy.
No mamy tylko tą.
Knew you wired death machines be come for me once Roland went missing.
<laughs> Przynajmniej u mnie.
Now, if you're here to kill me, you should probably know.
To ja pójdę.
You'll never take me alive, you robotic son bitch!
A, fajnie.
Wait a minute.
Czekaj, nie idź tam, nie idź.
Well, hang me upside down from a telephone pole, cover me in honey, and lead me to a slow death at the hands of hungry spider ants.
Dam ci iridium.
<laughs> You ain't no Hyperion robot.
Chodź, nie rób tego, ja idę do...
You're a Vault Hunter, huh? That's like a unicorn.
Czekaj, Claptrap miał taką misję easy, bo nic nie trzeba było robić.
Czekaj chwilę.
To idę do Claptrapa. A tu w ogóle mogę swoją postać zmienić. I tak jej nie będę zmieniał.
If you can hear this, and you're sane enough to understand what I'm saying, head to Sanctuary.
Znowu masz telefon. Gdzie?
I don't care what Jack has told you, or how well defended you think you are.
A nie.
The Hyperion Empire is coming to wipe.
Ale to jest, bo musimy tylko strzelać.
Could I have a refund, please?
Ta zrobię tą, a ty idź do Claptrapa.
I don't know.
Bo to możemy sami zrobić.
Looks like it works to me.
If you want to survive, you get a gun, you come to Sanctuary, and you join the Crimson Raiders.
Powróciłem.
Hey!
Idź do Claptrapa na misję.
Now, you gonna help us out with this Roland situation?
Ojciec do mnie dzwonił.
I heard them Crimson Raider dudes talking about it. Roland told me if he ever disappeared, I was supposed to initiate Plan B. Or as I like to call it, Plan Turn This City into a Floating Ass Fortress of Airborne Awesomeness. <laughs> B. I got some fuel cells around here.
No dobra. Tą przetestowałem.
You'll need those. Oh, and you'll need this iridium here, too.
Ale dużo się za to expa dostaje. Którą mam przetestować? Chyba to. Nie. Nie, dobra, to.
That Jack lover.
No.
Yeah, a few good hits from a shock weapon will... Now what else? Armored targets like these damned Hyperion robots can take a lot of
Ja chyba tam tego expa nie dostaję, nie wiem czemu.
Nie no, a ja mam tutaj do Claptrapa.
damage. Unless you...
Tam się spoko dostaje expa za to, że musisz otworzyć szafę, bo on ci każe robić inne gówna, te Dance Dance Baby, ale...
Now, let's try out this new slag. Now that it's slag, it should be easy enough to finish off. Switch to another weapon and hit him again.
A tam to zrobiłeś? Tam ten gościem tasek przed chwilą gadał?
To do full damage, you'll want to switch to another weapon once your enemy has been slagged.
Nie, ale...
Wiem, jak też robisz.
Czekaj, że...
Nie kłam.
Nie strzelam do jakiegoś cwela.
Well, let's head to center of town and plug those two fuel cells into
Nie, tej im nie robię.
No i robisz to.
demolition primers. You're gonna need a third, which is why I
Co?
I robisz właśnie tam tą misję, o której mówiłem.
gave you that here red rock. You can buy the last cell from Earl's Black Market.
Nie robię dla jakiegoś Markusa, czy
Careful, though, Earl's
No
do kogoś.
crazy.
wiem.
He ate one of my cars once.
No, shot, slogan, shoplifter.
Yeah, the whole car. Like with a fork.
No czym ja mam go trafić?
Jezu, ale ty jesteś dziwny.
Bandits of Sanctuary. I hear a new Vault Hunter has arrived in your city, so just turn him in to me and you'll be
Nie pamiętam czym go miałem trafić.
Nie umiesz angielskiego?
rewarded.
Don't worry. Nobody's gonna tell you.
Nie, ale nie pamiętam.
You're our only hope of stopping Jack.
No i tego nie pamiętam, jak się to czytało, przetłumaczyć, bo umiem angielski. Przetłumacz mi to. Na serio.
Great! The weapons work, and you're ready to take on handsome.
Czym ty to zrobiłeś?
If you want to purchase any elemental weapons like these, you could always buy some from your friendly neighborhood arms dealer.
Ty z nim gadasz?
To już jest zrobione.
No i ty dostałeś bronię, nie?
Nie, nic nie dostałem.
Czym go trzeba było strzelić? Bo jestem tępy.
Zwyczajną bronią.
A, dobra. A, jestem tępy. To my się zaraz zrobimy? Nie, nie do Moxxi. Albo chodź. No, nie, nie.
Najpierw chodź tą główną zrobić, bo to jest szybko.
Roland said we gotta have an exit strategy just in case he ever disappeared.
Dobra, to ty zrób tą główną.
Hence all the fuel cells and whatnot. Bummer though. He really wanted to meet you.
No, on tam stoi.
Raiders ain't gonna last without some new blood.
A te golden case'y.
Given how you shot them bandits up, I'd say you and Blood got an extra special relationship.
Gdzie trzeba kupić, czy co? Tego.
Like cousins taking a bath together.
No, trzeba tutaj coś kupić u niego.
<laughs>
This is a recorded message to any Crimson Raiders in the area. Sanctuary has been targeted by four...
What you want? Just buy something and I'll toss you this fuel cell. <laughs> Just touched me two my fingers right off.
Czekaj, jaką my teraz misję robimy w ogóle? Plan B, Assassin the Assassin. A, dobra, to! To jest w tej chyba fabryce, nie? To zrobimy...
Nie, nie to. Plan B, bo to jest w tym miejscu.
No wiem. To najpierw zrobimy to, a potem to Assassin the Assassin. I będzie nice.
Thanks for grabbing all that stuff for me. Third degree burns are best taken in shifts.
Ja jestem ciekaw, czy w ogóle coś zostanę z tą misję.
Now, to see the fruits of your loins, this city's gonna fly!
W ogóle ile masz expa, tak na pasku?
Dwie kreski.
Ja mam jedną i coś.
Ja mam trochę trzeciej. No bo też tamtą wykonywałem.
Or not. Damn. Well, now we really gotta find Roland. You know what? Maybe get to Roland's place. I think he might have left a message there for you.
Nie zrobi się bariera.
No przecież bariera jest. Przez cały czas.
Vault Hunter, get in!
Dobra.
Roland left a message for you.
Nic nie mówiłem. Go do the. A.
Hey, soldier.
Nie wiem, co wziąłem, coś wziąłem.
Hearing this, I'm in trouble.
Czekaj.
Right now, you're the only thing standing between this city, hell, the whole planet, and Handsome Jack's army.
A, trzecie miejsce mam na to. A ty?
I left info about my whereabouts in my safe.
Masz czwarte?
You can use it to store anything you need.
Czekaj.
This is your home now. Good luck.
A, odblokowały się nowe misje.
You mean the masked murderer and bounty hunter?
Dobra, teraz nie robimy tych głównych, tylko poboczne.
Oh, Firehawk's got him. Roland's in deep. You gotta get to Frostburn Canyon and rescue his ass.
Nie do Zeda, nie do Zeda. Do Zeda później, ja nie chcę iść do Claptrapa, bo ta misja jest chora.
If Roland has been captured by the Firehawk, he's in danger.
Hey!
Ale easy.
You're the only one who can stop Jack,
Minion,
Patrz,
but
over here!
patrzcie, co on nam da za misję.
Roland is the master of so to speak. He knows the best way to strike at Hyperion.
Zobaczcie.
You helped me reach Sanctuary, Minion, and for that, you deserve a
Dobra, tam się z nim gadaj, ja sobie
Ale patrz, patrz, co pisze.
reward. I have a secret stash hidden very, very far away from where I currently am.
Wiem, ja już tam to widziałem.
In order to find it, you have to perform a series of devious challenges.
Ale niech widzowie patrzą. Patrzcie, musicie to zobaczyć.
First, collect a few brown rocks for me. Then, defeat a badass skag. Then, pilfer the lost staff of Mount Schuler. Then...
What?
Hahaha.
A.
Son, this might sting a bit.
Bring me the head of the destroyer of worlds, and then you shall dance for my enjoyment!
Dobra.
Hey, Roland's boys caught this Hyperion jerkbag trying to sneak into the city.
<laughs>
Looks like they messed up his lungs. Dude needs surgery
I?
Let me know when you're done.
bad.
Oh, crap!
Get over here. You're gonna be my operating assistant.
It, looks like the hiding space for my super secret stuff.
Koniec.
No new mission.
All right, a small incision just below his sternum.
Dobra, chodź, bierz na razie te weźmiemy poboczne i zrób...
But be careful, we don't want to nick the coronary artery.
To później zrobimy, dobra?
That's what I'm talking about.
<laughs> Wiesz co zrób?
Ha.
Masz takie osiągnięcie? Musisz iść do niego i wcisnąć F i później w mele. On ci do osiągnięcie dostaniesz.
Co?
And now for the latest edition of This Just In with Hunter Hellquist.
Muszę co nacisnąć?
Tak, dostaniesz wtedy osiągnięcie.
This is Hunter Hellquist of Hyperion.
Close enough.
Chodź.
F?
An iridium shard
Do doktora?
Nie tu, do Claptrapa.
offer. How many times I tell you, idiots, you can't get swallowing this stuff.
Co ja mam?
Well, that shard ain't no good in the black market. It isn't refined yet.
F czy E?
Tu F.
You could probably take it to that Tannis lady on the other side of town. She's real into that iridium stuff when she ain't acting all hoity-toity because she's got her real doctorate.
No takie V jak masz tam, nie? Nie FF, tylko nie wiem jak to się nazywa.
Oh, and let me know if you got any work.
Czyli co jeszcze, bo ci nie rozumiem.
I got stuff needs doing.
Tam to drugie na dole. Masz.
A, V.
Oh, God as my witness, one day I will find a usable spleen.
Kliknąłeś?
No.
Nie zadziałało się chyba.
O! Nie! Czemu klik?
Your mistake.
Co ty zrobiłeś?
Ja nic.
Dobra, nie walczmy. No! I paje.
True world revealed. Weakness is now known to me. Time to go to work.
Dobra, skończyło się. Co się stało? No pa, klikam na niego V czy C.
Nic.
Masz granata, mu rzucam.
As I've said, Roland, now that Jack has the vault key, it is only a matter of time until
Co ty robisz?
Wykonuję misję.
he opens the vault.
Poboczną?
I require a new ventilator.
Nie wiem.
This lab smells of bacon. Bacon is for sycophants and products of...
Nie chodzi na razie to, co mamy. To jest chyba te gówno.
A trzeba też tutaj wszystko zrobić, nie? Tak czy siak.
After hours of scientific insanity,
Nie mogę tego echo wziąć. Jednego.
I that Jack the vault.
Ale ja się muszę uleczyć.
Come on back whenever you need some healing. As long as you ain't scared of a little tetanus anyway.
A, no dobra, tu mam leczenie.
Dobra. Ja weź jaką zrobimy misję, ja wybiorę.
No.
Hondę. To. Chodź, to najpierw zrobimy.
A tam trzeba jeszcze inne wziąć, nie?
No to później weźmiemy.
No też trzeba wziąć, wszystko później się wykona.
You know what can make a bullet hole that ain't?
Hey, Roland, Handsome Jack here. Remember me? My night kicked your bandit asses out of New Haven and killed your little pal Lilith.
Dobra, weź wszystkie misje poboczne.
Ringing any bells?
No to idź po tamtą, nie?
Anyway, I hear you and the rest of your little buddies have relocated to Sanctuary.
No to idę.
Just wanted to congratulate ya. You've successfully delayed your death by a few months.
Greetings! Bullymong. Rubbish name, isn't it? I'd like a better one before my almanac goes to print. Search some Bullymong bone piles of yours. Learn something about their diets and come up with a ghastly name for me.
Play, bitch, play.
Mission never comes.
Czekaj, czy to jest... A nie, dobra. Mordę.
Not much longer now.
Dobra, zaasesynujemy go z pistoletem, chodź.
Gdzie ty idziesz?
No, na misję.
No po co tam?
No bo ten... A gdzie ty idziesz? Co? Co? A dobra, walić to.
Tam, gdzie trzeba.
No mi pokazywało tam.
No możesz też się teleportować, więc no. Ja prowadzę.
Czekaj. Specjalnie wziąłem te różowe. Czekaj. Czekaj. Nie jedź.
O.
Ty. O dobra się. Co ty robisz? Nie? Koledzy mojego brata przyszli. I bla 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 bla.
Jacy koledzy?
Bo one bla bla blują.
Przecież twój brat nie ma kolegów.
Nie no, ma. Dobra, jedziemy tam. Go, go. Siostra bije mi po piersi Jana Pawła II. Nie moje, ale bije. Ej, ale tym się szybko bije.
To jakiś pistolecik na dole.
Zobaczyć?
No.
Tylko mnie nie przedrzej. Słabe, ale wezmę. Co? Co to było? Pchaj mnie, tak? Chodź, tam musimy, to mnie pchaj tak.
Dobrze. No czekaj.
Pchaj mnie.
Iść tak na samochód, tak przedni.
No. Dobra, jestem. Dobra, dzięki za podwózkę.
O.
<laughs> Ej, ale nie, to jest bez, to jest bez, to jest bez. Ej, to nawet nie wiedziałem, że takie coś można zrobić. Ale...
A ja wiedziałem. Ile minut?
A co, ile minut?
Na odcinku.
No jakieś 10 już będzie. Wait for me!
Trochę więcej.
Ej, tam coś jest bez... <coughs> Sorry, starcza. <coughs> Ja wsiadam. Idziesz? Dobra. To jeszcze tak 12 minut zrobimy odcinka. I będzie akurat. Weźmy tą misję. Albo nie, na... Dobra, aby weźmiemy ją.
Pre-recorded message begins.
Ah! The Bloodshots are killing us! Ah!
Pre-recorded message ends.
Ja teraz pojeżdżę.
Found the Happy Pig Motel, huh?
Poczekaj.
Yeah, Bloodshots wiped that place out for good after Roland kicked him out of Sanctuary. You might be able to turn everything back on if you activate that steam pump.
Dobra, wsiadaj. Dobra, nie robimy na razie tej. Chodź.
Ale to.
Nie, to Assassin. Bo to było pierwsze, mieliśmy robić.
No.
Wjeżdżamy komuś do fabryki, w której produkują byki. Dzień dobry. Ja tu przyjechałem, bo mnie z domu wyrzucili. Proszę się nie martwić, to tylko na cały rok. Dobra, tam dead. Dasz radę ich zabić?
No.
O, chyba do mnie. Ktoś do mnie strzela.
To szkoda, że mi tak trochę laguje.
Oj, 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 nie. Dobra, już. Nomad. Panie nomadzie
Hm.
Co?
Czekaj, tamto idzie do mnie. Ej, spadłem akurat na to, co leci. Czekaj. Lecz mnie. Bo ja zaraz dednę. Lecz!
Czekaj, muszę jej najpierw zabić.
A ja zaraz dednę.
Tu za tobą jest, za tobą nomad. Końcowe HP. Miałeś tam nomada zabić.
Ale nie, bo jak ty mi mówiłeś, to już miałem tędy dałem. No gdzie ja jestem? Jak daleko? Ale chyba nawet na tej mapce co ty nie jestem. Mówiłem, lecz mnie. Ale nie.
A tak bym sam też zginął, bo do mnie akurat strzelało jakieś 4 osoby.
Dobra, ale się tepłem.
Niepotrzebnie w ogóle tutaj przechodziłeś, zaraz i tak następne.
Siema?
Niepotrzebnie przechodziłeś, to jest takie...
Nie przechodziłem.
No wiem, do tamtego, nie?
Teleportowałem się do samochodu.
Samochodu się teleportowałeś, ale i tak nie było potrzeby. A teraz zmieniam na moją snajperkę i na snajperkę.
Ale miałem potrzebę. W ogóle ja mam jakiś, wziąłem jakiś słaby pistolecik w ogóle. Jestem killer w ogóle. Co tak mam w ogóle?
A mi nic nie pisze. Czemu nie mam w ogóle nazwy?
Ty będziesz miał chyba Wardoga. No.
Co?
Ty będziesz miał Wardog napisane.
Pistolet jakiś i coś.
Weź. Czekaj, wyjdź. No, ja.
Critical. Ju, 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 ju.
Ja biję tego nomada.
Moja snajperka.
Ty jesteś tam na dole?
Ja mam snajperkę. Moją wyekwipowałem. Mainem snajperkę.
Karabin, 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 karabit.
O, Eridium.
Dobra.
Nie widzę. O, idzie ten. Masz pistolet chyba, nie?
No mam.
O, to snajperka jest epicka. Badasa psycho całkowicie rozwaliła.
Wow!
<laughs> Jak się Badas rozsmarował.
Ja muszę zabić Burn Psycho. Bomba. What?
Okej.
All right, you mindless gunheads.
Ja tamtego bossa zabiłem.
Ej.
Looking for a really hot chick with blue
Przeżyjesz?
No.
tattoos and mystical powers. A siren, specifically one named Lilith. The official reports say she died in New Haven,
Na pewno?
No.
but I'm positive she's hiding out near Sanctuary.
No 2 HP.
Catch wind of her, tell me and I'll give you enough money to build a mansion made
A, jakoś tak.
Jej, dzięki.
out of other, smaller mansions.
Ale ta nie uciekaj.
Out.
O! I can solo, I can solo, I can solo, I can.
Co ty tam robisz? O, idzie boss.
Czekaj.
Boss wyszedł.
What is next?
O nie, ktoś mi znowu do drzwi dzwoni. Spadłem.
O, tu dostanę tego shotguna fajnego.
Dobra, czekaj.
O, Assassin Only. O, Assassin Only. Assassin Only. Wow. Pomożesz, Kamil, to trochę?
Dobra, czekaj. Dobra, będę musiał zakończyć ten odcinek, ale zaraz przyjdę, to komentujcie, subskrybujcie, zostawcie lajka, cześć.
Oczywiście.